Pani Moniko, czy Pani zdaniem w dzisiejszych czasach żyje się ciężej przez to, co na przykład y, dzieje się z cenami?
E, tak, myślę, że skandalem jest to, jak wysokie w tej chwili są ceny w Polsce, jak wysoka jest inflacja, jak nikt nie, nie wygląda na to, żeby ktoś się tym szczególnie przejmował. Mówię tu o sferze rządzącej. E, uważam, że jest, stoimy na skraju katastrofy. Prowadzę bardzo wiele kongresów, seminariów e, poświęconych ekonomii, gospodarce szeroko pojętej i wszyscy biją na alarm, oprócz rządu. <laughs> Tego do końca naprawdę nie rozumiem. Jesteśmy u progu poważnego kryzysu gospodarczego, który to kryzys dotknie nie ministrów, tylko nas, kobiety, ludzi tworzących normalne gospodarstwa domowe, płacących kredyty frankowe i nie tylko frankowe, kupujących chleb i kiełbasę za trzydzieści pięć złotych. To jest po prostu coś, co będzie miało dalekosiężne konsekwencje w naszym codziennym życiu.
Z wiel-
I jest mi bardzo źle z tym, że nikt w moim kraju tego nie widzi.
z wielu rzeczy Pani musiała zrezygnować przy tych cenach?
E, ja od wielu wi-, lat, od ponad trzech lat, żyję, jak to się ładnie mówi, z kubki. E, I to jest i tak o niebo lepiej od większości kobiet, które po prostu za- na trzech etatach i wracają do domu po dwunastej, żeby ogarnąć dzieci i męża. E, ale ta kubka się skończy już niedługo. E, Ja mm, oczywiście jestem pełna nadziei i optymizmu na temat mojej cudownej szkoły językowej. Mam nadzieję, że to odpali. E, I już się to zaczyna, ale póki co codziennie rano budzę się spocona, bo nie wiem, co będzie dalej, e, i czy <laughs> będę musiała przejść na jakąś specjalną jarską dietę i czy będę zbierać chrust.
A martwi się Pani o swoje finanse?
Tak, ale to nie wiem, można powiedzieć, że to jest może jakaś idiosynkrazja. Mam po prostu problemy sama ze sobą, ale tak, martwię się o swoje finanse. Zawsze się chyba martwiłam, ale, e, ale nigdy do tego stopnia i nigdy nie widziałam tak wielu zagrożeń stojących na co dzień przed nami, młodymi i starszymi przedsiębiorcami.